Osada Wiśniewo. Tu każdy dzień zaczyna się śpiewem ptaków i widokiem na jezioro. Dom sto trzydzieści pięć przez dwa to około pięćdziesiąt dziewięć metrów kwadratowych w cenie czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Na parterze domu znajduje się korytarz prowadzący do łazienki oraz salonu z kuchnią. Na piętrze znajdują się dwie sypialnie, w tym jedna z widokiem na jezioro oraz dodatkowa łazienka. Działka ma czterysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni, na której znajduje się dom, miejsce parkingowe oraz ogród. Jeśli marzysz o takim domu, zapraszamy do kontaktu. Z przyjemnością umówimy dla Ciebie dogodny termin, abyś mógł osobiście poczuć klimat osady Wiśniewo.